Roza, pomożesz mi?
Cicho, chodź tu szybko.
Co? Co się stało?
Wybieram teraz prezenty na urodziny Wiki.
No?
Urodziny już niedługo. Trzeba złożyć zamówienie wcześniej, aby dostarczyli je na czas.
Tak, tak. Tak, i trzeba je wcześniej ukryć, bo inaczej znajdzie za szybko prezenty.
Słuchaj, w zeszłym roku wywróciła cały dom do góry nogami w poszukiwaniu prezentów. Taka jest niecierpliwa.
Hej, słuchaj, zróbmy jej dowcip w tym roku. Zrobimy jej żarcik.
Masz jakiś pomysł?
Tak, mam pomysł.
O, dalej mów mi, jestem za.
Mamo? A co to jest?
<laughs> Wika, co tu robisz? Tak, skoro już widziałaś, to są prezenty na urodziny. Nie patrz.
Mm, otwórzmy to!
Nie, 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 nie.
Mm, mamo!
Dziś nie są twoje urodziny, a prezentów nie daje się z wyprzedzeniem. Tak więc ukryję je teraz, a ty nie będziesz próbować ich szukać.
Mm.
No i masz.
Mm. Właściwie jestem mistrzynią w znajdowaniu prezentów urodzinowych. Znam wszystkie kryjówki i sekrety, więc szybko je znajdę. Tak, gdzie oni je ukryli?
Wika, zgodziłyśmy się, nie podglądaj, nie psuj sobie niespodzianki.
Nie ma sprawy, naprawdę nie chciałam. No ziomki, wiecie, że jestem niecierpliwą dziewczyną. Dlaczego pokazali te prezenty? Teraz będę leżeć każdej nocy i myśleć, co było w torbach, co mi dadzą. Wy robicie to samo. Szukacie prezentów urodzinowych, więc polubcie, jeśli jest to prawda. Teraz moi rodzice pójdą, a ja poszukam moich prezentów.
Wika, wyjeżdżamy z mamą służbowo.
Huh?
Zostaniesz w domu, okej?
Dobrze.
Zostaniesz w domu sama.
Aha. A wy...
W całym domu sama.
Aha.
No dobra.
Wreszcie można rozpocząć poszukiwania. Ha, dobrze wiem, że mama poszła schować prezenty do sypialni rodziców. Dlatego od razu zacznę szukać tutaj. Zamykamy drzwi. Tak. Co my tutaj mamy? Spójrzcie, tu jest szafka. Zobaczmy, co tutaj jest. Tak, rzeczy taty. Tu też, dobra. Tutaj nic nie ma. Tu też nie. Najważniejszą rzeczą przy szukaniu prezentów jest nie pozostawianie śladów i zacieranie wszelkich dowodów. Zupełnie jak lis. A tutaj? Nie, tu nic nie ma. Tak, dobra. Tutaj też nic nie ma. Może tutaj?
Tak, taśma klejąca? Tu nic nie ma. Ta szuflada w ogóle się nie otwiera, a raczej ledwo. Tak, nie mam szczęścia. Może tutaj? Nic. A... Tak, tutaj wszędzie jest pusto. Tak, o, tutaj! Nie, może tutaj? Czy tu też niczego nie ma? Ale, ale dlaczego? Ech. Ech. Tu nic nie ma. A może tutaj coś jest? O, jest! Uch, jak mogłam od razu nie zgadnąć? O, prezencik! Otwórzmy to. Jest taśma. Oj, ile sianka! Super! Nie rozumiem. A, a to co za żarty? Przepychaczka? Co? Ugh, tak, przepychaczka. Nie rozumiem tego żartu. A, o, to kolejne pudełko. O, to jest mój drogi prezent. Mogłaś go lepiej ukryć, mamo. A... O, chwilkę. Notatka. Wika, niedobrze jest łamać umowę. Aby otrzymać prezent, musisz rozwiązać zagadkę. O, nie lubię zagadek! Każde znalezisko będzie wskazywało następną wskazówkę. Jeśli rozwiążesz wszystkie zagadki, dotrzesz do celu. Mama i tata. Okej. Więc zdecydowaliście się ze mną zagrać. Okej, zgadzam się. Jestem na sto procent pewna, że znajdę wszystkie wasze prezenty. Znajduję je co roku. No a po co mi to niby jest? Ugh. Mam notatkę i przepychaczkę. Każde znalezisko będzie wskazywało następną wskazówkę. Tak, mam znalezisko, jest to przepychaczka. Przepychaczka służy do udrażniania zatorów, a przepychaczki znajdują się w toaletach. Może powinnam zajrzeć do łazienki, ale mamy aż trzy łazienki. Dobra, zaraz to wymyślę. Ugh, idę szukać w łazience. Ech. Dobra, jestem w łazience, czas szukać. Tutaj mamy pierwszą szufladę. Nie tutaj. Tu też niczego nie ma. I tutaj. Nie. Może tutaj? Nie, zdecydowanie nie tutaj. A tutaj? Może...
Nie, tu też, ale no jak to? Mam zajrzeć do łazienki na parterze? Kochani, moi rodzice chcą mi zrobić prezent na urodziny, ale wy też możecie dać mi prezent. Kliknij ten czerwony przycisk subskrypcji, zmień go na szary i będzie to dla mnie najlepszy prezent. Będę bardzo szczęśliwa, ponieważ mój kanał ma teraz dziewięć milionów subskrybentów, ale muszę mieć dziesięć milionów subskrybentów. I wtedy YouTube da mi diamentowy przycisk. Zasłużyłam na subskrypcję. Proszę, kliknij czerwony przycisk. Naprawdę chcę diamentowy przycisk YouTube'a. To moje marzenie. Uczyń mnie szczęśliwą. Proszę. Dobra. Tak, to jest łazienka na parterze. Tak, tu nic nie ma. Dobra, od razu zajrzyjmy do szuflad. E, tu niczego nie ma. Tu nic. Ech. Tu też nic nie ma. Może tutaj? Dziwne. Nie. Tu też nie. Więc pozostaje tylko to. Ta szafka. O! A, jest! Ech, tak. Dobra. Może jest tam hoverboard. A może... A może iPhone? No cóż, wygląda na to, że pojawił się iPhone trzynaście. Cóż, przynajmniej jest jakiś drogi prezent. Nie wiem. Tak. A co to niby ma być? Tu coś się trzęsie. Co tu jest? Fu, dziwnie pachnie. Spójrzcie, biały proszek. Zaraz spróbuję. Mmm, to jest sól! To sól! Sól do kąpieli czy co? Ale jest tu wanna. A to co? Bo to czarny proszek. Au! Oczy zaczęły mi łzawić! Mmm, to pachnie pieprzem! Boję się tego spróbować. Tak, to pieprz! <laughs> Tak, tutaj mam sól i pieprz. Już płaczę od pieprzu. A sól i pieprz są w kuchni. Znaczy, że muszę iść do kuchni. Dobra. Okej, poszukajmy w kuchni. Może być. Tak, przyszłam do kuchni. Ale teraz naprawdę jestem w nastroju. Teraz zrobię naprawdę wszystko szybko. Zrobię wszystko perfekcyjnie, idealnie. O, tu jest jedzenie.
Tu, tu nie. Ech. Tu, tu jest kilka butelek. Tu, tu. Tak, zróbmy wszystko tak szybko, jak się tylko da. Każdy kąt. Tak, tutaj też nic nie ma. Jak to możliwe? Oj, nie tutaj. O, jakie to trudne. Gdzie mam szukać? Tu jest bałagan. Chaos. Eee, może w łyżkach? Nie, tutaj nie. Tu, ta, a, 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 w zmywarce. Byłam pewna, że jest w zmywarce, ale tak nie było. W zamrażarce? Dalej, dalej. Jest tu mnóstwo szafek. W lodówce. Eee. Tu są papiery. Tu też nie. Jeśli nie znajdę, to już nie wiem gdzie. O, w koszyku! I w koszyku nie ma? Nie, tam też nic nie ma. Więc gdzie? Przeoczyłam coś? Myślałam o takich nieoczywistych <gasps> miejscach! Nieoczywiste miejsca! Nie, może sól i pieprz to nawet nie kuchnia. Nie, to na sto procent kuchnia. Może... Nie może być nie kuchnia, więc... Spójrzmy tutaj jeszcze raz. O! Chwila. O! Widzicie? To prezent! Jesteście gotowi przekonać się, co kryje się w tym lodowym prezencie? Raz, dwa, trzy. Tak. Różowe sianko. No tak, wiedziałam, że znowu jest tu coś niezwykłego. Wiecie, co tu jest? Tutaj są szczypce. I co mam z nimi niby zrobić? To jest narzędzie. A narzędzia są u nas gdzie? Na minus pierwszym piętrze, zaraz pod nami, zaraz pode mną. A także mamy narzędzia w garażu. I tata często składa e, meble w garażu za pomocą narzędzi. Dlatego myślę, że lepiej najpierw pójść do garażu. Jeśli nie znajdę niczego w garażu, to pójdę na minus pierwsze piętro. Więc życzcie mi powodzenia. Lecę. Tak. To nasz korytarz. I to są drzwi do garażu. Boję się. Uuu, jest tu strasznie zimno. Spójrzcie. Bardzo strasznie. Spójrzcie za okna, tam jest ciemno. Pójdę teraz po buty i zacznę szukać. Dobra, jestem już w garażu. Ubrałam sweter taty, bo jest tu naprawdę bardzo zimno. Dobra, szukajmy. Uuu, a co to takiego jest? Spójrzcie, coś w rodzaju mieszadła. Oj. Ja... ja to zepsułam.
Dobra. Nic nie ma. Śmieci. Mm, co tu jest? Nic. Ech, nie tutaj. Cicho. Coś tam się rusza. Czy rodzice już przyjechali? Wydawało mi się, wydawało mi się, ale nadal muszę się spieszyć. Tutaj jesteś. Chodź do mnie. Chodź tutaj, prezencie. Ła. Tak. Znowu sianko. Co? Zabawka Amelii? Zabawka Amelii. Więc to pokój dziecięcy. Czyli pokój Amelii? Co? Pójdę to sprawdzić. O, no co, wejdźmy. O, wow! Dziękuję za wskazówkę. Namiot jest oświetlony. Już wiem, gdzie szukać. O, oto i pudełko. Chyba główna nagroda. A, znowu sianko. Co? Serwetka? Serwetka z Viki Show? A może to papier toaletowy? Chociaż nie byłam już we wszystkich toaletach. To nie może być tak, że muszę tam iść jeszcze raz. A może Viki Show to mój pokój? Właśnie, idę tam. Mam nadzieję, że ostatni prezent będzie w moim pokoju. Dobrze przemyślane. Ukryć główną nagrodę w moim pokoju. Twórczo. Tak. Komputer taty? W moim pokoju? I, i figurka?
Wika, gratuluję ci. Zdałaś zadanie. Naprawdę mam nadzieję, że podobało ci się, jak tata i ja zrobiliśmy ci kawał. Ale prawdziwe prezenty otrzymasz na urodziny. W międzyczasie czeka na ciebie nagroda pocieszenia. Leży po lewej stronie w szufladzie. Buziaki. Pa, pa!
Uuu, co to za nagroda pocieszenia? Girlanda? O, to to jest moje cudo! <laughs> Co? Czekoladowy medal? Jasne, rozumiem. Na urodziny. No, nie jestem zła, bo było naprawdę fajnie. Podobało mi się to. Ale i tak znajdę główną nagrodę. Kochani, zapraszamy do polubienia i subskrybowania naszego kanału Viki Show, bo wiecie, zawsze się dobrze bawimy. Wszystkim pa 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 i do zobaczenia w nowym filmie. A ja idę zjeść łakoć.